Siema, jestem Rafał. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, który quad jest silniejszy. Czy 125 ze skrzynią automatyczną, czy ze silnikiem 125, ale skrzynią już manualną, gdzie mamy trzy biegi do przodu i jeden wsteczny. Tutaj jest jeden do przodu, jeden do tyłu. Słuchajcie, jeśli tak szczerze mam wam powiedzieć, który wygra, z góry bym obstawiał moją perełkę, którą remontowałem na odcinkach, no ale po to robimy też ten test, żeby po prostu wyłonić zwycięzcę. <laughs> Także w dzisiejszym odcinku sprawdzamy, który jest silniejszy. I jak to będziemy robić? Już wam wytłumaczę. Mamy sanki, które będziemy kłaść tutaj. Tutaj będziemy po kolei, najpierw zapniemy mojego quada, czy tego, obojętnie, zapniemy za tył i będziemy ciągnąć. Na początku coś letkiego, czyli taki pustak. Taki pustak ma mniej więcej ile kilo? Ty mówisz 40 kilo, nie?
No.
Czyli 40 kilo na początku będziemy kłaść. I słuchajcie, teraz robi nam się duże, duże tarcie. No i po prostu zapinamy quada i ciągniemy. Już jest opór przy jednym pustaku tak naprawdę, a zostało jeszcze 4 do wykorzystania. Zobaczymy, który pociągnie więcej, no i który w ogóle wygra. Także myślę, że bardzo ciekawy film do was przygotowałem. Jeśli wam się podoba, no to teraz zostawcie łapkę w górę. A i jeszcze, jeśli pod tym odcinkiem będzie 80 łapek w górę, to ja skoczę crossem do rzeki. Zaraz wam pokażę gdzie. Właśnie tutaj. Także zostawcie 80 łapek w górę, robimy to. A teraz wracajmy już do testów. Na początku quad ze skrzynią automatyczną, a więc na początku jeden pustak o wadze 40 kg. Zapinamy metalowy hak i jedziemy. Uda się. A tam nagraj. Jak widzieliście, bez problemu. I teraz nawracamy, zakładamy kolejnego pustaka. Już może być ciężej, ale też się raczej uda. Ej, jestem zadowolony z niego, naprawdę. To jest automat, ale takie dwa pustaki ciągnie. Ciekawe, czy da radę z trzecim. Sprawdzamy. Zakładamy trzeciego.
Coś pięknego, nie? Dobra, teraz zakładamy czwartego. Nie no, jak to uciągnie, to quad naprawdę ma zdrowy silnik. Ej, ale już wątpię. No normalnie nie mam słów, ej. Cztery pustaki i jeszcze jedzie, nie? Dołożymy teraz tego długiego, pokaż tego, co tam są. Zobaczymy, czy jak jednego damy. Już obstawiam, że jak tego jednego damy, jest koniec, nie? Już nie uciągnie. On też ma chyba 40 kilo, nie?
No.
Nie, teraz nie dałem mu żadnych szans, serio. Tak sądziłem, kochani. Cały gaz miałem, już nie uciągnie. Patrzcie, tu mamy tak. 40, 80, 120, 160, 160, czyli to jest 200 kilo, nie? 200 kilo na sankach i już nie umie, ale przy 160 jeszcze jechał, ale już było widać, że bardzo ma ciężko. Także ode mnie ma ocenę 8 na 10 tak naprawdę, ale teraz sprawdzamy tego. Jeśli on to pobije, no to jestem z niego zadowolony, nie? Ale on ma tą skrzynię biegów, także on wygra raczej. Już nie będziemy tego ściepywać, po prostu od razu podpinamy quada i jeśli nie będzie dawał rady, to będziemy ściepywać te obciążenie ze sanek. No i tyle. Także dobra, teraz podpinamy tamtego quada. Dobra, mamy quada, podpinamy. Włączam jedynkę. Sprawdzamy. Wow! Jak podniosło! Dobra, dokładamy jeszcze jednego. I znowu jedynka.
Ile on ma siły? Dobra, jeszcze jednego. Ej, to już ma chyba około 180 kilo, nie? Jak teraz uciągnie, zostawiacie łapkę w górę koniecznie. A ty, kamerzysta, jak mówisz, uciągnie?
No.
Coś pięknego, ej, naprawdę, ten jest dobry, bardzo mocny jest. No kurde, skończyły mi się już obciążniki. <laughs> Już nie mam co założyć. Może zróbmy tak, kamerzysta, wiesz co zrobimy? Że ty sobie siedniesz na sanki i ja pojadę.
No.
Zróbmy tak. Siednij na sanki i nagrywaj ze sanek. Jak uciągnie to jeszcze, to już będzie cud. Jesteś gotowy?
No.
Haha! Już nie dał rady. Czyli w końcu możemy skończyć odcinek tak naprawdę, bo skoro on by jeszcze ciebie uciągnął, to by mogliśmy tak dokładać i dokładać, nie? Ale nie wiem, czy widziałeś, jak się przód podnosił.
No, widziałem.
Bardzo dużo ma kopa, strasznie ma dużo kopa, ale to do... Wiecie, ile to robią koła? Jak gdyby nie było takie dobre koła, on by się melał, strasznie by się melał. Dzięki tym kół naprawdę ma przyczepność i ma kopa, naprawdę. Z tymi biegami ja jestem zadowolony. Także tyle, kochani. Jeśli wam się materiał spodobał, no to już mówiłem, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, o tutaj, tam na dole. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a lubisz moje filmy, no to zostaw suba, będzie mi bardzo miło. A my się widzimy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, jak już będę skakał crossem do rzeki, bo znając was, szybko wbijecie te łapki w górę. No i tak naprawdę to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! Jeszcze mu dał radę? Bo to Honda. Wiecie, jakie to było ciężkie? Tego tak na filmie nie było widać, ale zobaczcie teraz na to. Ja tego ręcznie, patrzcie, jak ja się kładę. Ja tego nie umiem tak ciągnąć. Patrz. Nie da się. A on to uciągnął, nie? Coś pięknego. <laughs> Dobra, już wyłącz, już koniec.